Football od juniora do seniora. Witam w kolejnym 30. odcinku naszej serii. Roman Kołtoń, Prawda Futbolu. Witam prezesa Delty Warszawa, Andrzeja Trzeciakowskiego.
Witam serdecznie po wakacjach.
Witam serdecznie po wakacjach i bardzo poważny temat, malowanie trawy na zielono, Młodzieżowiec 2.0. Ja muszę powiedzieć, że Młodzieżowiec 2.0 to jest temat, który mnie bardzo interesował przez ostatnie miesiące, bo PZPN lubi wznieść takie hasło Młodzieżowiec 2.0. Pytanie, co się za tym kryje. Miały być wielkie pieniądze nawet dla klubów Ekstraklasy, ale okazuje się, że ministerstwo nie jest gotowe płacić tych pieniędzy i dzisiaj wynagrodzenia, jeśli chodzi o młodzieżowca 2.0, są większe w pierwszej lidze niż w Ekstraklasie. Natomiast sam pomysł Młodzieżowiec 2.0 związany jest ze zniesieniem tak naprawdę przepisu o młodzieżowcu w Ekstraklasie. Nie ma już obowiązku wystawiania, nie można się już nawet wykupić, bo po prostu ani nie musisz się wykupywać, ani nie musisz stawiać na młodzieżowca w Ekstraklasie. Jak to odbierasz?
Malowanie trawy na zielono. <laughs> Słuchaj, no, jak wiesz, ja, który jestem krytyczny, potrafię też znaleźć pozytywy i zawsze twierdziłem, no sam pomysł jako pomysł jest okej, no ale to diabeł tkwi w szczegółach. A to, co zrobiono, no to jest typowym malowaniem, no bo no, nazwano 2.0 jak w jakiś sposób, no ja rozumiem, że czemuś ma zmiana czynić, że odróżnić, ale czym odróżnić?
Chcą odróżnić, tak,
To jest jeden system. No nie trzeba było zmieniać nazwy, no tak, jeżeli, nie wiem, ktoś ma, Skoda miała model Superb, tak, i wprowadziła nowy, nie nazywa go inaczej, tylko Superb dalej jest nazwany, tak, no coś jest, coś modyfikujemy, coś ulepszamy, coś polepszamy.
Ale pierwotny przepis był twardy. 3 lata obowiązujący, ja to nazywam przepis a la Zbigniew Boniek, czyli przepis z obowiązkiem w tym zakresie wystawiania w Ekstraklasie piłkarza od pierwszej do ostatniej minuty co najmniej jednego młodzieżowca na boisku.
W tym zakresie.
Później Kulesza to złagodził, że można było tam wykupić się z tego, tam były kary, jeśli młodzieżowcy nie zagrali odpowiedniej liczby minut w sezonie, to kluby płaciły kary, nie było to dużo tych klubów, no ale wiemy, Raków, choćby Częstochowa.
Wykupić się.
Natomiast teraz w ogóle nie ma tego przepisu i ma być tylko premia ta skromniejsza nawet niż w pierwszej lidze za wystawianie młodych polskich.
Znaczy, wiesz, myślałem, że zaczniemy od trochę innej strony, a skończymy na Ekstraklasie. No ale jeżeli chcesz, nie, możemy, jedźmy już, nie zmieniajmy.
No to zacznijmy. To...
Tak, zaczęliśmy, więc idźmy. Znaczy, pierwsza podstawowa sprawa, coś musi służyć czemuś, tak? Ja zawsze powtarzałem, no wiem o tym, że to jest liga zawodowa. I wszędzie tam, tak jak w biznesie, jeżeli narzuca się w biznesie jakieś ograniczenia, no to to nie służy do końca dobrze. I wydaje mi się, i tutaj to, co zacząłem na początku, pochylę się pozytywnie jednak mimo wszystko, co prawda na początku byłem sceptyczny temu, co Kulesza wprowadził, czyli temu wykupowi, bo on utrzymywał jednak tą zasadę, którą ja uważam, że powinna być, zresztą wiele razy na ten temat dyskutowaliśmy, ale dawał możliwość, nie chcesz, zapłać, a te pieniądze trafią w dół do systemu i ten system pobudzą, bo to jest jakieś rozwiązanie. Dla mnie no, ilość obcokrajowców, która gra w naszej lidze, ich poziom jest żenujący. Sami wiemy, my się zachwycamy, że ściągnęliśmy wychowanka jakiegoś tam znanego klubu, którego już nikt nie chciał, nawet tam w drugiej lidze. A my się ekscytujemy, podniecamy, że wychowanka klubu ściągnęliśmy.
Czyli te zawodowe kluby z czołówki by mówiły, że bez tych obcokrajowców, których mają, no nie byłoby choćby takiego postępu, jeśli chodzi o ranking klubowy UEFA, prawda?
Okej, ale nikt nie mówmy, że my mamy nie ściągać, tylko powinna zostać jakieś gwarancja na to również, żeby ta nasza młodzież grała. Bo wiemy, jak to wygląda, nie wiem, Raków Częstochowa, o którym wspomniałeś, w Legii też jak to wygląda, jeżeli chodzi o grę młodzieżowców i czasami się pojawia jakiś jeden rodzynek, tak, i za chwilę go już nie ma. Ja ciągle słyszę, to jest tak, ja jestem taki mały chłopiec, a tam są poważni panowie.
Mówisz jako klub, tak?
Orek, tak, jako klub.
Jako Delta Warszawa.
Ja jestem mały chłopiec, a tam są poważni panowie. Ja jako mały chłopiec słyszę, jak ci poważni panowie płaczą i lamentują. Ciągle płaczą i lamentują. To jakieś beksalale są. No niech się wezmą. Mają akademię, na której idą olbrzymie pieniądze z różnych źródeł, bardzo dużo publicznych.
Część akademii w Polsce kosztuje w skali rocznej kilkanaście milionów złotych.
I teraz ten klub mówi, ja nie mam młodzieżowca? Ja nie mogę wystawić zawodnika? Trzeba limit zlikwidować?
No postulat był bardzo wyraźny z klubów Ekstraklasy.
No ja wiem, nie, no wszystko jest postulatem ekstraklasy i dlatego nasza piłka wygląda tak, jak wygląda. Uważam jeszcze raz wracając, że powinno być wprowadzenie nie sztywnego, ale tego, co było na koniec. Opłata, jeżeli nie zagrasz, czyli musi zagrać młodzieżowiec, nie zagra, opłata. Koniec. Wykupujesz się, pieniądze trafiają do systemu, który musi budować całość piłki nożnej. A przechodząc teraz dalej do tego, od czego myślałem, że zaczniemy, to znaczy, jeżeli chodzi o istotę, bo tu zmieniono w tym 2.0 rzeczywiście, głównie to o to chodziło w tej zmianie, natomiast tam są dwie rzeczy jeszcze, które mnie bardzo irytują i budzą moje duże wątpliwości. Pierwsza rzecz to jest taka, że my premiujemy kluby na poziomie centralnym, tylko i wyłącznie. No ale zdajemy sobie sprawę, że chłopcy, którzy zaczynają mając 16, 17, 18 lat, bardzo często nie są jeszcze gotowi grać na poziomie centralnym. Oczywiście są i tacy jak Edebright, który mając
Czy Oskar Pietuszewski,
Pietruszewski, który gra w tym wieku, ale to są pojedyncze osoby. To tak jak, nie wiem, w Barcelonie możemy dać przykład, prawda, Yamala, przepraszam.
czy Cubarsiego.
Tak, na przykład. Natomiast to są pojedyncze przykłady. Bardzo dużo chłopców musi zacząć niżej.
Mhm.
I ci, którzy oglądają nasz program, wiedzą, że gościliśmy tutaj Michała Jerke, który u mnie grał w A-klasie jeszcze, bo wtedy miałem na niższym poziomie zespół. Dzisiaj siedzi na ławce w Radomiaku.
Mhm.
Michał Konanał, gościliśmy tutaj, już grał w okręgówce u mnie. Zadebiutował paręnaście dni temu na poziomie drugiej ligi, ale musiał zacząć wcześniej, niżej.
Mhm.
I teraz dlaczego my mamy tylko ten program ma obejmować tylko i wyłącznie wsparcie na tym najwyższym poziomie? Dlaczego nie wsparcie niżej? Ja uważam wręcz, że
To do której klasy rozgrywkowej? Bo tam kilka...
nie wiem, to kwestia jest, znowu, wiesz, ja nie odpowiadam za ten program w Polskim Związku Piłki Nożnej. Jak kiedyś zostaniesz prezesem, bo ja na pewno nie, to zatrudnisz mnie i powiesz: Andrzej, zatrudniam cię w Polskim Związku Piłki Nożnej, przygotuj program. Ja to przygotuję, przeliczę, wezmę ludzi, prawników. Ja nie mam takiej wiedzy. Ja tylko wiem, że musimy dać polskiej młodzieży, może nie polskiej, młodzieży, która gra w juniorskich zespołach w Polsce, bo to mogą być chłopcy z Ukrainy, Białorusi, z innych krajów, nie ma znaczenia.
Mhm. Oczywiście.
Chłopcom stąd dać możliwość promocji i grania, a nie, że są zespoły w czwartych ligach, piątych ligach, okręgowych, tak? Gdzie się stawia tylko i wyłącznie na gości, już tak powiem, przechodzonych, <laughs> delikatnie rzecz biorąc, a nie daje szansy młodym ludziom. Jeżeli teraz te pieniądze będą płynęły i teraz taki klub powie, dobrze, ale ja może sobie uzbieram z tych pieniędzy, wezmę sobie lepszego, tego doświadczonego zawodnika, zamiast średniaków wezmę parę młodzieży, zainwestuję w to, bo dostanę pieniądze. Jeżeli ten chłopiec, jeżeli większa liczba młodych chłopców dostanie szansę grania w seniorskiej piłce, to się szybciej będzie przebijała wyżej. Tym szybciej i więcej dostarczymy ekstraklasie zawodników, bo to temu służy de facto, prawda? Bo tu już nie mówimy, że, bo szkolenie zawsze dzielimy na to szkolenie, które jest prospołeczne, tak? Czyli bardzo dużo dzieci ma grać w piłkę, w ogóle uprawiać sport, jako baza podstawa.
Jako baza, jako podstawa tej piramidy.
Mówimy już o szkoleniu, które ma służyć temu, żeby pójść na zawodowych piłkarzy.
Kształtowaniu zawodowych piłkarzy.
I ja uważam, że konieczne jest to, żeby te pieniądze spuścić na dół. Ja bym, nie wiem do jakiego poziomu, mi się wydaje, że do okręgówki, no bo już niżej to chyba nie. Oczywiście to nie oznacza, że to mają być jakieś wielkie pieniądze, ale teraz te małe pieniądze czasami na poziomie tej okręgówki mogą zmienić diametralnie postrzeganie. Te premie, te różne rzeczy.
Nie wiem, czy budżet PZPN-u by to wszystko <laughs> wytrzymał, to też do policzenia pewnie.
To wszystko jest do policzenia.
A czy wiążesz swoje nadzieje, żeby to nie było malowanie trawy na zielono, I taki pomysł Młodzieżowiec 2.0, który tak naprawdę miał mieć wymiar zupełnie inny niż ma, bo przymiarki były takie i widziałem, że w mediach pojawiała się ta kwota, żeby kluby ekstraklasy dzieliły między siebie 40 czy 50 milionów złotych, a dzielą chyba 10, bo liczono na to, że Ministerstwo Sportu się do tego dołoży. To większa wypłata na tego młodzieżowca, na promowanie młodych Polaków jest w pierwszej lidze. Natomiast czy wiążesz nadzieję na zmianę z osobą wiceprezesa do spraw szkolenia? Bo poprzedni na ostatnim zjeździe 30 czerwca Maciej Mateńko w dwóch głosowaniach przegrał, nie dostał jakby wotum zaufania ze strony sali, mimo że był rekomendowany przez prezesa Cezarego Kuleszę. Kulesza musiał poszukać nowego wiceprezesa do spraw szkolenia, Sławomir Kopczewski.
Daleko nie szukał.
Daleko nie szukał, rozumiem, że postawił na zaufanego swojego człowieka. Czy wiążesz nadzieję z Kopczewskim jako wiceprezesem do spraw szkolenia, że on zdiagnozuje prawdziwe problemy w oparciu o ludzi, którzy... Ja miałem taki postulat zaraz po wyborach, myślę, że warto wrócić publicznie do tego postulatu, takiego stworzenia być może, nie wiem, ciała doradczego, think tanku czy czegoś, który by potrafił zdiagnozować Kopczewskiemu. Ja rozumiem, że to on też jest człowiekiem ze szkolenia się wywodzącym, ale ileś tam zasadniczych problemów, żeby po 4 latach kadencji powiedzieć, udało się rozwiązać, nie wiem, połowę dobrze, kilka jeszcze.
No tak. No tak, ale bardzo dobrze powiedziałeś. To chodzi o think tank, o doradztwo. To nie chodzi o wydawanie poleceń, bo taki człowiek powinien czerpać wiedzę od różnych ludzi, nie słuchać ich poleceń, bo moje słowa mają być tylko słowami, które oświetlają mu jakąś przestrzeń.
I rozumiem, że nie tylko i nie tylko Ekstraklasa, może.
I nie tak, oczywiście z różnych poziomów i ludzie pokazują, jak wygląda rzeczywistość. I teraz ten człowiek podejmuje decyzję. Czy ja wiążę? No nadzieja umiera ostatnia, <laughs> więc oczywiście, znaczy ja w ogóle chciałem porównać, dla mnie to jest tak jak porównanie wyścigu małym Fiatem z BMW, no. To jest człowiek zupełnie innego kalibru. No, mówienie o tamtym człowieku, że był ze szkolenia młodzieży, no to jest, ja zawsze powtarzam, to jest fikcja, no. To jest człowiek z kapelusza wytrząśnięty. Natomiast tu mówimy już o człowieku, który jednak Jagiellonia Białystok, Podlaski Związek, on wie, jak się ten chleb je. Czy będzie chciał pójść na jakieś ryzyko, pójść pod prąd, chcieć coś zmienić, przeciwstawić się ekstraklasie? Nie wiem, nie odpowiem Ci na to pytanie. Chciałbym bardzo, bo uważam, to co Ci powtórzę, wrócę teraz do tego, co wcześniej rozmawialiśmy. Pieniądze nie są, bo ja jestem też klubem i też mógłbym powiedzieć, no to żebym ja teraz dostał jakieś pieniądze. Nie. Wiesz, jakie ja chcę pieniądze dostać?
Za Wiktora Bogacza, który poszedł do New York Red Bulls. Za Edebrighta, który mam nadzieję, że pójdzie do Chelsea. To są pieniądze. Mówimy o dużych pieniądzach. Jeżeli Ekstraklasa ma dostawać pieniądze, to musi promować młodych ludzi, bo Europa i świat zapłaci albo za top gwiazdę, tak jak w pełni uformowany zawodnik, ale generalnie młody chłopak.
Bogacza, rozumiem, ukształtowała pierwsza liga i to już pozwala jakby pokazać takiego piłkarza, tak? Nawet.
No tak, no. Facet dostał, no bo, znaczy znowu, to jest suma naczyń, tak? No, takiego chłopa się kształtuje. Ileś tam lat dostał u nas na najwyższym poziomie szkolenie. Potem pierwsza liga, Miedź Legnica, idzie dalej, ale ktoś mu dał szansę, tak? I ktoś inny widzi i płaci za to pieniądze. A my jak będziemy ściągali emerytów z zachodu, to nikt temu zachodowi nie da pieniędzy. Ja nie wiem oczywiście, bo ja nie mam takiej wiedzy bezpośredniej, no ale tak jak w przypadku Edebrighta, kwestia podobno się rozłożyła na paru milionach, ale mówimy, że podobno oferta, to tak jak media podawały, Chelsea była 8,5. No to umówmy się, za chłopaka rocznik 2007. A dlaczego oni chcieli te pieniądze dać? Bo jest niesamowicie sprawny, ukształtowany przez 11 lat przeze mnie, potem przez Zagłębie, doszlifowany po kolei, bo to nie jest tylko moja zasługa.
Jasne, jasne.
Doszlifowany, ktoś mu dał szansę grania. Najpierw Zagłębie mu dało szansę grania w drugiej lidze, teraz dostał szansę w Ekstraklasie i nagle ktoś za niego miliony daje. A my mówimy, że my się chcemy połasić, żeby Ekstraklasa nie dostała. Nie tu jest zysk. I to Ekstraklasa musi zrozumieć, a nie wiem, dlaczego nie chce. Natomiast
To dopytam cię o kwestię wychowanków, bo co jest dla ciebie jakby definicją wychowanka? Ja akceptuję jakby, że 3 lata jak ktoś jest w klubie, to jest traktowany jako wychowanek. To
znaczy mówisz o systemie znowu płacenia, no bo to przy tym 2.0 młodzieżowcu, żeby móc zawodnika zaliczyć, trzeba być wychowanek i on musi być 3 lata w klubie. No ja się z tym całkowicie nie zgadzam, no bo my nie mamy promować wychowanka mojego klubu. My mamy promować młodych ludzi wchodzących do futbolu. W ogóle jak wygląda...
znaczy za wychowanka jest, rozumiem, większa liczba punktów w tym systemie, z tego co ja pamiętam.
Znaczy w ogóle, żeby dostać punkty, musi być 3 lata, tak? No, wróćmy jeszcze raz. Istotą jest, żebyśmy my promowali młodych ludzi, tak? Wiadomo, że piłka nożna to jest tak jak w akwarium masz taką ekosferę, jest glonoja, co zjada glony, tam tutaj takie rybki, takie i to wszystko musi żyć. Tak samo tutaj. Scouting jest częścią systemu. Nie istnieje piłka nożna bez scoutingu. Ani młodzieżowa, ani seniorska. No i teraz klub skautuje, ściąga z niższych, z czwartej ligi, powiedzmy, czy z trzeciej ligi, super zdolnego chłopaka młodego. Wprowadza go do siebie. Nie, ty nie możesz dostać pieniędzy, bo on nie jest twój wychowanek.
Nie, nie. Wydaje mi się, że w punktacji jest, że taki piłkarz też, jeśli spełnia warunki wieku, natomiast wychowanek jest, ale wychowanek jest więcej jakby większy współczynnik jest za wychowanka.
Znaczy nie jest jako wychowankiem, no tak, tak. Rozróżnia się. Ale dlaczego?
No wiesz, no, zastanawiam się, no.
No właśnie, ja zadam ci teraz ja pytanie. No bo ja znowu, i co jest istotą?
Mhm.
Istotą jest wystawianie tych piłkarzy, młodych ludzi, a nie mówienie, no bo teraz tak, jeżeli ja mam teraz dwóch chłopców, idąc z tym, co ty powiedziałeś, jeden jest mój wychowanek, dostaję do niego gląsłę, drugi nie.
Wystawianie tych piłkarzy, tak?
Ja mam wpuścić go na boisko, wystawić.
No nie wiem, czy się tym bym kierował, no ale okej.
Ja bym się nie kierował, ale masz pewność, że inni się nie będą kierowali, to jest proste. No bo teraz ci, którzy się nie kierują, to w ogóle to nie będą go ich wystawiali. A ci, którzy kierują, że dostaną pieniądze? Nie wiem. Dla mnie osobiście to jest sztuczne klasyfikowanie nie z poziomu sportowego, ani wieku.
Mhm.
Tylko z punktu widzenia jesteś wychowankiem albo nie jesteś wychowankiem.
Jasne.
Ja uważam, że w ogóle w dzisiejszych czasach rzadko się zdarza, żeby chłopcy byli cały czas w jednej drużynie, żeby cały czas to się zmienia i to zmienia się na najwyższym poziomie. I te duże kluby ściągają zawodników i te średnie ściągają zawodników i ciężko jest powiedzieć, że to nie ma sensu. No ma to sens, bo rozwija to dalej system. Czyli najważniejsze jest, żeby ten młody człowiek miał jak największe możliwości grania w piłkę. Ten system ma temu służyć. No tak czy nie?
Tak. No, ciekaw jestem, 30.
No tak mi się wydaje.
odcinek, mam wrażenie, że niektóre tematy do nas wracają, no ale siłą rzeczy w szkoleniu musimy je omawiać po raz kolejny. Zmienia się rzeczywistość, jeśli chodzi o obsadę personalną. Zobaczymy, czy zmieni się rzeczywistość, jeśli chodzi o rzeczywiste postrzeganie problemów, jeśli chodzi o choćby problem młodzieżowca i benefitów z tym związanych, tak? I skali jakby podejścia w zawodowym futbolu do kwestii młodzieżowca, tak? No jestem ciekaw, bo ja rozumiem, że tobie jako człowieku, który pracuje w klubie, jak ty nazwałeś się, mały chłopiec, ale to jest, chodzi o to, który przygotowuje tych juniorów do seniorów w sensie zawodowym, no zależy na otwarciu rynku tak naprawdę, prawda, na tych piłkarzy. I tu widzisz największy problem.
Znaczy ja chcę, żeby branża, w której ja pracuję, się rozwijała, żebyśmy nie śmiali się z nas wszyscy w Europie, jak my gramy, żeby nasze drużyny grały w piłkę, żeby nasze reprezentacje grały w piłkę, a do tego potrzebni są ludzie, którzy będą zasilali ten system. I chcę, żeby on był sprawiedliwy. I jeszcze raz powtarzam, uważam, że to, co się w tej chwili robi, jest generalnie robione przez Ekstraklasę. Wszystko, większość.
Ale to jest na krótką metę, bo zaburza znowu system. Jeżeli kluby na niższym poziomie będą też beneficjentami systemu, też te pieniądze będą płynęły, tak? To one dostarczą, te kluby, lepszych zawodników wyżej i te kluby na górze na końcu zarobią więcej, bo cały system, cała branża zarobi więcej. To jest tak jak z tym hotelem. Jak otwierasz gdzieś jeden hotel, no to wszyscy mówią, no dobra, masz fajny hotel, ale nie ma infrastruktury, niczego. Ale jak już jest sieć hoteli, jak mniejszy, większy, jeden dla droższych, drugi dla mniejszych, tu karuzela, tu smażalnia ryb, zaczyna nagle więcej ludzi przyjeżdżać, bo się rozwija. I tak samo ta nasza branża musi się rozwijać. I się musi rozwijać od samego dołu. Więc jeżeli ktokolwiek zajmuje się systemem szkolenia, nie może patrzeć przez pryzmat ekstraklasy. Musi spojrzeć na sam dół.
To zobaczymy, <laughs> jak to będzie z tym malowaniem <laughs> trawy na zielono młodzieżowcem 2.0, jak w praktyce będzie to wyglądało. Wiesz, że po sezonie będzie możliwa bardzo prosta statystyka tych minut młodych, zdolnych zawodników w Ekstraklasie i to pokaże jakby co się dzieje rzeczywiście z tym wystawianiem młodych Polaków. No, także zweryfikujemy to.
No już patrzymy, już jesteśmy po pierwszych kolejkach, już widać.
No już widać tendencję.
Tak.
Bardzo dziękuję za to spotkanie. 30. odcinek naszego programu Football od juniora do seniora. Andrzej Trzeciakowski, prezes Delty Warszawa. Roman Kołtoń, Prawda Futbolu. Ja zachęcam do zalajkowania tego materiału, a także subskrypcji kanału Delty Warszawa, wpisywania też komentarzy pod każdy taki materiał. Pewnie prezes Andrzej Trzeciakowski, jego ludzie te komentarze będą analizowali, być może też odnosili się publicznie w tym programie do tych komentarzy. Dziękuję bardzo.